Pojechałam po czekolady do kampanii i robię test w samochodzie jak każda szanująca się instagramerka, tiktokerka dubajskich czekolad. Delicadore. Dobra, i mamy dwa rodzaje. I teraz ja się zastanawiam, od której zacząć. Jestem fanką w ogóle białej czekolady. Kocham! Dobra, idzie na front biała czekolada. Jak ja zobaczyłam, że to jest w takiej formie batoniku, mówię bang, czemu wszystkie czekolady w większości tak nie powstają? A ja lubię, jak mam właśnie, otwieram nową. I to jest idealna wielkość dla mnie. Proszę bardzo. O, jest. Już czuję ten zapach. Będę łupać. Jest dobrze nadziane. Czy chrupie? Chrupie. I love it. Kto mi teraz kawę przyniesie? Mamo, <laughs> Stop Express. Ojeju. Jak ja uwielbiam, jak coś chrupie. Takie połączenie miękkiego z chrupaniem. I teraz wiem, jak bardzo wam teraz śminka cieknie oglądając to. Tak, można mi pozazdrościć. Dobra. Jeszcze mi chrupie. Jeszcze mi chrupie pod zębami. Tak. To jest właśnie dubajska czekolada. Dobrze nadziane. Po prostu musicie dwie. Nie wiem, która mi smakuje bardziej. Bardzo dobre. Kocham takie kampanie. Rewela. Lecę na kawę. <laughs>
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.